Siema, witam was na nowym vlogu po przerwie i patrzcie, jaka jest dobra jakość. Ogólnie idę do Rossmanna, do Nikoli, <clears throat> bo tam się wszyscy spotykamy. I no. Yo! Siema! Ogólnie nie wnikam w mój głos. Trochę chora jestem ogólnie, ale tak, na moje włosy też wnikamy, bo jakby wiecie, to jest codzienność, tak? Muszę je umyć. No, ogólnie to. Wczoraj bardzo mało nagrywałam, bo ciężko się przyzwyczaić, wiecie, nie nagrywałam koniec końców miesiąc, a miesiąc czasu to jest dużo, więc po prostu no, muszę się przyzwyczaić na nowo, że mam nagrywać. Dzisiaj jedziemy do tego maka w Poznaniu po lekcjach, więc będzie test drwala. Kiedyś chyba od Wikiego brałam gryza, ale średnio mi smakował, więc zobaczymy, co będzie teraz. Tym bardziej, że tam jest ser, dużo sera. A ja nie lubię sera. Więc widzimy się potem. Jo. Zimno. Bardzo zimno. Pomocy. Ratujcie. Ogólnie jesteśmy już tu. O. Maczyk. Jesteśmy już, jak widać. Jak ledwo. Będziemy testować drwala.
O stara.
Jo.
To i tam zostanie.
Pierwszy raz będę jeść drwala. Drwala. Uwaga. No jest to drwalik. No witam. Jak się za to zabrać?
Otwieram.
Uwaga. Pierwszy test drwala, uwaga. Kurde, żeby tak... Sałata mi tu leci, kuźwa.
Dlatego brałam bez.
O.
Pozdro.
No dobra.
Ale mdłe jest po czasie.
No dobre. Dobra. Jako tako w sumie? Szczerze, mega spoko jest. I wtedy brałam od Mikiego, był gorszy.
Serio?
Więc nie wiem. No. Polecam, zaraz będzie test frytek. Tak. Dobra. Ogólnie dobry. Zapychający, ale dobry. I teraz robimy test frytek. <laughs> Ty jak patrzysz? Uwaga. Ty też nigdy nie jadłam, jeszcze coś. Już zimna. Ej, one mi przypominają frytki z tego, z Virala. Aha. Z Viral Kebab. Ej, mega podobne do tych frytek z Virala, nie?
Ale zajebiste.
Mega dobre? No. Mega dobre czy coś. No witam. O, wcześniej się nie odzywałam, jak wracałam. Zapomniałam. Oczywiście. Jedno wypasy zrobiłam, takie o, czarne, zwykłe. No i czekamy sobie na pociąg. No, dzień jak codziennie. Ten vlog będzie nudny. Bardzo nudny. Ja ciągle robię to samo. Wstaję, idę na pociąg, wracam z pociągu. Idę na pociąg, wracam z pociągu itp. itd. Jest super. Emma. Elo. Ogólnie to wczoraj już nie nagrywałam, bo gadałam z Matim, chciałam dograć, ale Mati nie chciał się pokazać. Siema. <clears throat> Siema! No, więc jakby to jest codzienność, tak? Gadam z Matim. Czasami się uczę. Idę spać. Więc idę na pociąg i no, tak, dzień jak co dzień. Siemka. Ogólnie idę na tramwaj i ogólnie powiem wam, że wożą mi chyba ósemki. I tak mnie dziąsła napieprzają, że to jest koniec. To jest masakra. Nie wytrzymam zaraz pomocy.
Tutaj Mati robił opening swojego iPhone'a. No witam. Ogólnie ja cały czas zapominam o tym vlogu, nie? Przepraszam was, widzowie. Czekajcie, postawię was. O. Dobra. <clears throat> Stylowana dzisiaj taka o. Czajcie, że moje włosy są jakieś inne, nie? Ja je wczoraj myłam. Nie wiem, no widać to. Ja to wczoraj myłam! To zwalnięte. No ale taką stylówę. Więc no trochę wam nie nagrywam, ale to jest moja codzienność, tak? Jadę, wracam. Dzisiaj może wam ponagrywam coś, bo po lekcjach może dzisiaj będę musiała czekać na pociąg, więc może pójdę sobie na jarmark. Ale to zobaczę, czy będzie mi się chciało, czy wybiorę Avenidę. Więc widzimy się pewnie w pociągu albo w tramwaju. Siema. Ogólnie to sobie oglądam YouTube'a i czekam, aż Mati zadzwoni. Jest weekend. Dzisiaj idę do kościoła i jadę do Biały. Więc coś może ponagrywam. Yo. Witam, witam. Ogólnie poprawiam sobie makijaż, bo trzeba jakoś wyglądać, tym bardziej, że ludzie z mojej klasy tam będą. Szczerze, najchętniej bym nie chciała spotkać, bo jakby nie oszukujmy się, mam lepszą klasę teraz pod względem ludzi, bo teraz, wiecie, z każdym pogadam i tak dalej, a w tamtej klasie oni w ogóle nie chcieli rozmawiać, bo od razu Nikola, a zaraża, jakby tu się stuknijcie, jak to oglądacie, naprawdę. To tak, jak sobie teraz tak myślę, to było tak dziecięce zachowanie, że to jest koniec.
I no, że się uwaliłam tuszem. Więc jakby wiecie. W ogóle stwierdziłam, że nie nakładam podkładu ani korektora, ani nic, bo teraz staram się te wszystkie przebarwienia zwalczyć, bo naprawdę mam ich dosyć i używam Sandremu. To nie jest żadna reklama, nic. Póki co testuję, zobaczymy. Póki co jakoś nie widzę różnicy, ale to podobno po prostu po jakimś czasie, bo dopiero to chyba 3-4 dni używam. Coś takiego. No tylko trzeba używać tego mało, żeby nie wypalić sobie cery. Jak widziałam u niektórych na TikToku, więc wiecie. No dziękuję. No więc ogólnie to tak, o 17:40, no za godzinę, jadę do kościoła na mszę, potem mam spotkanie na bierzmowanie, a potem jedziemy do Biany. Szczerze, tak się za Bianą stęskniłam. My się ostatni raz widzieliśmy na zakończeniu roku szkolnego. To jest straszne. Więc jak ona pozwoli, może coś ponagrywamy. Na pewno będziemy robić dla mnie zadanie na techniki foto, bo muszę zrobić zadanie malowanie światłem. Czy po prostu Biana będzie mi latarką napieprzać jakieś wzorki czy coś, a ja potem, wiecie, zdjęcia i no. Potem wam wkleję efekt końcowy w sumie. Jak nie zapomnę. Więc widzimy się potem. Ogólnie to czekam na Bianę. Witam, jesteśmy już u Biany. Biana, pomachaj. No i teraz nie wiem, TikTok jakiś ponagrywamy. O, właśnie robiłam to zadanie do pana na techniki. I tu macie efekt, taki o. Jest mega klasa.
To byłam ja.
To była ona, więc może TikToki ponagrywam czy coś i odezwę się chyba w domu czy coś, nie wiem. Yo! I to mój głos! Hej, tu... O, dobra, <laughs> jednak nie. Siemka, jest niedziela. Ogólnie jestem trochę chora. <laughs> Jeśli ten vlog wam się podobał, zostawiajcie łapęcję w górę, subskrybujcie, komentujcie, jeśli YouTube mi nie zbanuje. I wpadajcie do mnie na Instagrama, bo tutaj zawsze daję znaka, czy będzie film. Więc... O ty. <laughs> Więc widzimy się może za tydzień albo w grudniu.